Hej, cześć, witajcie z tej strony Gilathiss, jest ze mną Puzonik!
Dzień dobry.
Kolejny dzień, kolejny Hellcase. Moi drodzy, link oczywiście w opisie. Na starcie również dodałem przez kodem Gilathiss, macie 10% więcej do doładowania i 0,7 dolara na start. Płatności jak krypto, Apple Pay, Google Pay, skiny, Wallet, PaySafeCard, Papara czy PayPal.
Gdzie jest moja, gdzie jest moja? Papaje też masz, widzu, kochany, tak i wszystko.
I dzienny Gilathiss oczywiście do otwarcia.
Gamer case'ik dzisiaj.
Nie ma tu chyba tyle szczęścia.
I czy ja wiem? Może jakiś kasetka?
Kaseta, może kaseta.
Kasetka? Uuu!
Kaseta, 11%.
Że niebieskie poleciało?
2,50.
Ale że niebieskie poleciało tobie?
O, jednak nie. Także, niestety, ostatnio nam coś nie oddaje, więc musimy się pozbyć jakichś przedmiotów. Zostaje nam X-Ray, którego wygrałem z Iwankiem. A pod The Last of Us, który... Przepraszam, The Last of Dust robiliśmy ostatnio.
The Last of Us.
No powiem tak, nie było tyle szczęścia, ale jest The Doom. The Doom.
Ja tu leciałem, stary! Stary, ja tu leciałem.
Więc Smoke Deep, Puzonik i to tyle.
Pa! Pokaż. Lit Museo. No i trudno.
Bombardiro Crocodilo!
<laughs>
Un fottuto alligatore volante. <laughs> Otwieramy i próbujemy wbić topeczkę. A oczywiście głównym celem jest zarobienie. No.
No, fajnie było, jakbyś nie był nubem.
Ostatnio nie fart. Ostatnio nie fart, a może się jakoś ten fart odkuje.
Fajnie byś było, jakbyś nie był nubem w końcu.
No fajnie by było, ty. Ty też Blaze'a tu nie trafiłeś, ty parówo denta.
Ale ty, ja to wiem, tutaj ładne.
Lightning!
O, lightning!
Kurde, Lightning. Ten Lightning 400. No tu nie jest źle, bo tu stówkę wchodzisz w plecy, nie? Tu nie jest aż tak bardzo źle.
Dawaj jakąś petardę dla Mateunia, żebyś pokazał.
Traitorki.
Po 10 leć.
Po czym trafiłeś Live Museum, ale jaka jest szansa na...
Po 10 jeden otwarcie. Dla Mateunia. Dla Mateunia.
No dobra, dla Matunia.
1200 i patrz. I za to będzie 2833. Nie ma sprawy.
0,11.
Patrz, 2833.
Mhm.
Wildfire, dobra.
Wildfire jest.
No i tylko tyle. I MPS.
To tyle.
I? Ile wyszło?
Dwa koła.
2000 mówiłem!
Okej.
Ale ja jestem mądry, jaki ja jestem mądry.
Jak można dwa razy po dwa, dwa razy po pięć, to było wyszło pewnie to samo, ale no niech będzie ci.
Nieprawda, nieprawda, nieprawda. I co?
Aha, chyba nic.
Traitory, Emperory, u 500. Ale to nie jest taka tragedia, kolego.
Co nadrobiłem w tamtym, to straciłem w tym.
Koleżko.
No.
Patrz, patrz teraz. Patrz.
Patrzę, patrzę.
I... A Pep! Woohoo!
Wow, nic nie ma. Nic.
Jest Neon Noir, Ocean Drive.
700 zł.
900.
997! Ten numer to do Puzonika.
Numer to kłopoty. Przegłeś, przegłeś ogółem.
O, parakord.
O, ty, to masz topkę. Chyba.
Nie, co ty, parakordem?
No 900 zł topka jest. Masz? O, nie masz.
600, stary.
Oj, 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 bleć.
600, gdzie?
Oj, bleć.
Gdzie tu takie mówisz, ty?
Oj, oj, taki to był brzydki nóż. <laughs> Brzydki nóż.
Headshot, nic, nic, nic.
Ej, stary, ale żaden taki turbo słaby ci nie poleciał, bo to będzie, no właśnie, to będzie 800.
Jaki żaden turbo słaby, ale nie ma też żadnego turbo dobrego.
Bo nie, no nie poleciał ci MP9 żaden, ani ten. Ale były takie średniawki same.
Neo Noir, Golden Koi.
No, no. O, Golden Coin, 700!
Raczej nie, aż tyle nie zrobi.
700!
Mówiłem, 934!
9! A, brakło, brakło.
Nie ma topki. Wstyd. Ale na plus.
Kurde, jakby nie brakło.
Stary, dobrze lecisz. Ej, ale dobrze lecisz. Cały czas się tak trzymasz, kurde, w takich, powiem ci naprawdę.
No niech się dobrze tak trzyma, no.
Niech się trzymają dobre chłopaki.
Traitor. <laughs> Jezus. Ja czekam na tego
<laughs> MPL się odda?
Lit Museo, który mi poleci, ale poleci mi taki za 200 zł.
O! 7 zł? 7 zł.
Jest taka szansa, że poleci taki za 200.
Ocean Drive mogę ci oddać tylko.
Nic, nic, nic.
Ocean Drive może ci oddać. Może ci oddać ten na lewo?
Nie.
O, nie oddał.
Plecki, panie, nie aż tyle.
Ocean Dive staje chyba 2000 najlepszy, pokaż.
To jest mega mała szansa, żeby coś takiego.
Ocean Dive najlepszy. 2000, no.
Prawie dwa koła, no. Aha, nic.
MPL może oddać tyle. Nie oddał.
Mhm.
Ale ty, dwie stówy w dupę to stary!
<laughs> To z przyjemnością!
No, to trzeba przyjąć wtedy.
<laughs>
No, jak ja widzę Starlighta, to mi niedobrze.
Nic. Nic, nic, nic.
Chociaż czy nie istniał jakiś Starlight za dwie stówki?
Starlight za dwie stówki? Ty chyba jakieś, nie wiem, co ty gadasz. O, istnieją jakieś za dwie stówki. Ale jaka jest na to szansa?
<laughs>
Podobno ktoś kiedyś widział.
Ej! Na pewno byś takiego.
Podobno ktoś kiedyś widział Starlighta za dwie stówki na żywo.
Ja...
<laughs>
Istnieje tam głupoty.
Nie no, podobno, podobno. Ale kup sztal, kup sztal.
I APEP, APEP, woohoo!
Kup sztalek, panie. 800.
800.
Dobra, a jaka jest szansa na to, co... Boże, co ja chciałem odpalić? Ty, no mózg mi nie działa, nie wiem co.
Co? Ty!
Blaze.
Blaze'a? No 0,1.
0005. Mhm. Czyli jeszcze połowa szansy tego, co ty trafiłeś tu. Okej.
Mhm.
Czyli ogromna szansa. Mhm.
A ty na razie trafiasz gówno.
Chyba nawet ani razu nie widziałem, żeby on tu przelatywał. Ten Blaze.
Nie, no to widziałem z 10 razy, patrz.
Dobra, pa uwaga. Szybko! Nic.
O, żeśmy Litmus jo! O, ale ty trafiłeś najgorszego, co ja? Żeś wygadał. Żeś wykakał!
<laughs>
Mordą, żeś gadał i żeś wykakał! Wykakał?
Ajejej.
Wykakał, wykakał!
Wykarkał.
Ej, Vaporwave!
Wysmarkał ty.
Ale jaki Vaporwave jest.
Ta obdarty...
Mhm.
No nie powiem co. Wow.
Nie boję, ale plus.
50 zł! 60.
50 zł.
Mhm. I nic. Starlight Protectory. Głównie.
Ale masz, kurde, ty naprawdę ochronę niezłą zamontowaną.
Dobra. Ostatnie 2, 3 fest mody i kończę to, bo normalnie nic mi tu nie oddaje.
Piet? Ocean? Ocean? Nie.
Nie, co ty, co ty?
Raz, dwa teraz.
O Boże, ile decimatorów.
Decimator. Dobra, i trzy.
I chyba finito.
Dawaj! Nic.
Finito, Boberito.
Ocean, no, 700. Dobra, tamta druga jest lepsza, pokaż.
Fate Side.
Fadesite, zobacz tutaj jaki szefuncio siedzi.
Mhm.
Patrz jak się włączy, patrz jak się... O, się włączy 4.
Ron Baba!
Czy ty mnie walisz stopki? Czy ty zamierzasz mnie walić stopki? Jeżeli zamierzasz, to przestań.
Fajnie by było. Byłoby miło, jakby ci to wywalić tu.
Natychmiast przestań!
Tylko z tego miejsca. Każde inne może sobie zostać.
Natychmiast przestań.
First class, redline.
Dobra, first class, dobra, masz plus, masz plus. First class i Sugar powinien oddać.
Pierwsza klasa, 1200.
Nie, masz... Ile to jest? To jest 200 w dupę.
Plecy.
No to prawie zero.
No.
A first class najlepszy 1500.
<laughs> Prawie zero.
1500 chyba najlepszy first class.
Uuu. Uuu. Chyba że taką koalicję.
Tylko Digiel, tylko Digiel.
Taka koalicja może być. No nie.
Nie, to będzie do dupy.
No na tych powiem ci tak, na tych tracę nieco więcej. Ogólnie niż na tamtych.
Nie no, co? O, Printstream!
Printstream! Byle nie za 200 zł.
Byleby nie mój? Jest za 200 zł.
Ja pierdol. Nie, nie. Już trafiasz lepsze, mówisz tak. Jest, w końcu.
Chłopie, a ja takiego w CS trafiłem.
Ta, Printstreama ty.
Tylko gorszego.
No.
<laughs>
No, ostatnio nie oddaje mi, ewidentnie. Coś tu nie mam szczęścia.
Zobaczmy, że tutaj... Ej, ty masz straszną srakę teraz.
Ajajaj. O, Asimov nowy?
Nie, no co ty, wyprany w PFL-u. <laughs>
Jaki tekst? Nowy nie, wybrany w Perwollu.
Dobra, dawaj coś, żeby trochę ci wrócił ten. Ja bym chciał, żebyś...
Koalicja taka, koalicja taka, koalicja. Dupa, nie taka koalicja.
No chyba nie. Dobra, weź teraz coś traf, bo przydałoby się, żeby tak budżet ci wrócił do 9 koła i można dopiero się bawić.
No, fajnie by było, no, zgadzam się. Jak tam masz jakieś narzędzia, to wiesz. To tam spraw, żeby tak było.
Jasne, już piszę do admina. To teraz otworzysz, patrz, teraz otworzysz Dragon Tattoo.
Hello, hello admin.
Dragon Tattoo za 1500 zł, patrz.
<laughs> To już?
Na następnym jednak.
Bo czekam. A na kolejnym, tak?
Admin się zaciął, no.
Chwila, że co trafię? Dragon Lore?
Dragon Tattoo trafisz za 1000 coś.
W tej... A, Dragon Tattoo. <laughs> Myślałem, że powiedzieć Dragon Lore, mówię, ale w tej skrzynce nie ma Dragon Lore. <laughs>
Patrz, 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 patrz.
Aha.
No, blisko było.
<laughs> Ale...
O, 1000 równiutko! Ej, yo!
Fantastisch, fantastisch.
Fantastyś. I jest Base and Chase chociaż.
Ale gówno.
Chociaż tyle.
500 zł.
No ale to wiesz, ale to z tymi skinami to będzie 0.
A cała reszta nic nie nadrobi.
A nie, nie będzie 0. Nic nie nadrobiło. Ja pier...
<laughs> No.
Dobra, cześć, cześć, cześć!
No, tam był grafit, tam był grafit.
Cokolwiek?
Ale był.
Dobra, no chyba, że Redline ci jakoś albo koalicja któraś.
O!
O, koalicja!
Koalicja.
Jest! <laughs> Wybłagałeś!
Dobra, jest topka, wywaliłem go chociaż z jednej, jest, chociaż jeden cel osiągnięty.
Nie, nie wywaliłeś.
Wywaliłem cię.
A, mnie z jednej, no, ale to nieważne, dawaj, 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 dawaj.
No, widzisz? Jest, chociaż tyle, dobra.
Top 1, top... O
Co?
To 10 jest.
No 10 jest, no trudno, co ja mam ci poradzić, ty? Print stream.
Asimo, Printstream i tyle.
Print stream najdroższy, proszę, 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 proszę.
No.
Ole gówno. Ale damage wszedł. No dobra!
Jeszcze trzeci. Dobra, dobra, traf coś, traf coś, traf coś, traf coś, traf coś, traf coś, traf to.
Lecimy!
Water of Nepty. Dobra, nie masz nic. Masz takiego pecha, że zaraz się zżygam.
Aha, to miłe.
1600.
To miłe, stary, z twojej strony.
<laughs> No bo stary, to nic nie leci.
No nic.
Chyba, że nie, kurwa jajo.
Tak, chyba że ty.
Bajo jajo, bajo jajo!
Chyba że ożenisz się z dubajskim księciem.
O, ty, ale stać jeszcze na otwarcie, git jest.
<laughs>
Nie no, stary, ty chyba żeś...
Czy ożeniłby...
O! O, Black Laminate!
Black Laminate coś.
A obok był grafit za 2000.
Czy ożeniłbyś się z dubajskim księciem, gdyby ci dawał skiny w CS-ie?
Tak.
<laughs> Ja bez zastanowienia. Tak.
<laughs> A mogę?
Tak.
No chyba tak, tik, tak, chyba przegrałeś pieniądze.
Tak, tak, tik, tak. Chyba przegrałeś pieniądze. Teraz nauczył się wyliczanek robić jakiś.
<laughs> Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Print Stream będzie.
Print stream.
Może on ci uratuje zabawę?
Proszę, proszę. Nie ten print stream.
Na górze jest, na górze.
Ale gówno, Jezus.
O, ale to nie ten.
Jezus. Coraz gorzej, coraz gorzej.
Obszczany, obszczany, obszczany poleciał.
A za ile mógłby być? Za dwa koła, o.
A mógł? 2000. A ty masz za to... Ale zabawa.
Mhm.
Sugar Rush może być dobry.
Dzięki, wspaniały. <laughs> Najlepszy, najlepszy jaki widziałem, no.
Wspaniały.
A, już widzę tutaj.
Ale combo.
Ajajajajaj.
Pa, strzela z teka, znaczy strzela z akacza, skończyła się amunicja, wyciągasz takiego turbo ładnego teka.
TK, TK, 76 koła.
O, 70. O kurde, ale ty bogaty jesteś, chłopaczyna. Vortexy.
Trzy vortexy lecą tu.
Top 10.
W Polska. Jakby Twilight poleciał?
Ej, jakby ten Glock. No, sanie banie.
No, albo ten Skeleton Blue Steel. To byłoby dobre też. 400 zł.
4 stówki, no. To przeżycie.
Ale jeszcze tutaj ukłonek w twoim kierunku musi być, Mateusz.
A, to dziękuję, bo to akurat ja bardzo lubię.
Proszę, czy jesteś tu gdzieś? Ta.
Ta, sralnik, palnik.
W domu jesteś gdzieś. A jakby ten Kumicho
A, ciebie też nie ma. Kumicho by był w topce, no.
mógłby być tu. 90 złociszy. No dobra, no to kasę battle.
Ej, tu masz 900. To jakaś batelka. A jaka batelka?
Prince bez na przecenie.
O, pynsik, jakby ci siadł, to byśmy jeszcze mogli tam wrócić.
Mhm. <laughs> Jasne.
Ty, jakby taki skeleton fade, skeleton fade, skeleton fade, skeleton fade, skeleton fade.
<laughs> Na pewno tam radzą. O Boże, ani Taiji.
Uuu.
Ale kupa.
Chyba nie wygrałeś. A jak gdybyś wziął, że najgorszy, to byś wygrał.
Dzięki. <laughs> No jeszcze soczek.
Ty, jeszcze szoczek! Ale jaja. Ty, jakby szoczek ta oddał za 20 tysięcy, 50 zł? O.
Raczej nie. Raczej nie. Ale jeszcze mogę zrobić tego.
<laughs> Ty. Hardenedzik, jeden.
Wiesz co? Nie. A jak działa ten? Czy znowu jest zepsuty? Dwie onyksje.
Ty, nie powaliło cię?
<laughs> Nie wiem, co tu leci totalnie.
Jesteś szalony! Szalony jesteś, jakie skiny!
Jesteś szalony.
Jak ci kosa, to ja się chyba zżygam. A leci jakaś, jakiś boy leci.
Ta, dwie. Mhm. Albo Desolate.
O, dobra, to już koniec zabawy.
<laughs> Fajny Point Disarray. No, fajniutki.
O, jaki ładny skin.
Ładny skin, no.
A minimal wear.
Szkoda, że nie mój. No cóż, nie udało się. Znowu. Czasem się trafia dużo dobrych, a czasem dużo złych. Cóż, póki co dziękujemy serdecznie, moi drodzy. Jeśli chcecie, to z kodem Gilathiss 10% więcej na doładowanie i 0,7 dolara na start. Wiele form płatności. Trzymajcie się ciepło.
Prawda.
Więcej odcinków Puzonika. Pa, pa.
Ela!